Witajcie, moi drodzy, ja jestem Blady, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dead Island, edycja definitywna. Idziemy sobie... Zombiaki. Idziemy sobie odzyskać broń, którą ukradli bandyci. Okej, ładnie to działa. No i ma zatrucie. To jest nowa broń, którą w zeszłym odcinku już sobie wziąłem i zmodyfikowałem. Dobra. I biegniemy dalej. Ten kanion. Okej, postęp w osiągnięciu tu i tam. To jest chyba ta opuszczona wioska. Nawiedzona wioska. Dobra. A w sumie niepotrzebnie. Okej. A teraz już mi się przyda. Dobra. Wejdźmy na górę, bo jak tak nam sugeruje gra, to trzeba zejść na dół. Dobra. A jeszcze pluj. Kuźwa. No cóż. Nie minęły 2 minuty odcinka, a tu już pierwszy zgon. Ciekawe, czy da się wejść tędy, tu po tym drzewie. Nie. Okej. A nie da się tu po prostu tak przejść dołem? Da się. No to czemu tak gra dziwnie pokazuje? Nie wiem. Ach, zapomniałem, że to jest ten wybuchający. Tak, B3 mysz, czyli przycisk. Jeśli ktoś... Nie widać, dobra. Mam pod kciukiem dwa przyciski i to jeden z nich. B3 i B4. No dobra. A, niepotrzebnie, no dobra. A tu też owoc, okej. A chodź tu, panie pluj. To pielec w sumie. O, chyba instadev zadziałał. No to łamliwy młotek, nieszkodliwy klucz nastawny. Nie, to mi się nie przyda.
Dobra, biegniemy dalej. Kolejny topielec. Dobra. Okej. Owoc jeden można tylko zjeść z takiej skrzynki. Ale wiadomo, bo to też musi być jakiś balans w grze zachowany. Pusty kosz, okej. No trudno. Butla. O, i widzicie, tutaj też jest to. O, i teraz oleander nagle jest. Bez problemu. A tak to po tych kanałach biegałem i szukałem i nie mogłem nic znaleźć. Okej. Okay. Cutscenkę. Okej. Ciekawe, cóż to za przeciwnik. Dobra, ja się uleczę.
Maybe there's something useful.
Pas? Dobra, nawet poszło. Nie zwróciłem uwagi, co to jest za rodzaj przeciwnika. Dobra, tu widzę, że wchodzimy już na bagna. A jakaś skrzynka jest, ale to pewnie... A nie, nawet da się otworzyć, ale nieszkodliwy. Jakiś tam młotek, czy... Nie wiadomo co. Nie wiem, nie zwróciłem aż takiej uwagi, bo to i tak gorsze statystyki ma dużo. Gorsze. To nawet nie ma kombinować, żeby to podnosić. Okej. Dwie skrzynki z bronią. No dobra. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie ich nieść, tylko po prostu można sobie będzie je wziąć. Dobra. Zniszczający nóż, 400 obrażeń. Nawet niezłe, ale ja nie lubię noży. Średnia apteczka.
Time to die.
Dobra. Wycofać się trzeba. Dobra, uleczymy się. Nie wiem, ile jeszcze mam apteczek, ale...
Dobra. Okej. To ładnie poszło. O, jasny gwint. Dobra, ale chyba... Okej. Ale chyba to jakiś samochód jest po prostu. Dobra. A. Dobra. To ładnie poszło. I zobaczmy sobie teraz... Od prądu to obrażenia nie są zbyt wielkie, no ale lepsze to niż... Lepsze takie niż żadne. Dobra. Dobra. Wycofam się i... Dobra. Leczenie, przeładowanie.
I bury you.
Dobra, siła ognia 50 na 250. Achievement. Znaczy postęp do achievementu. Dobra. Kolejny padł. Dobra. To zombiaki. Dobra. Amunicja mi się cały czas uzupełnia. Dobra. Samochód. Super. Wow. Okej. 1510 na 2,5 tysiąca postęp w masowej zagładzie. Dobra.
A w sumie tu jest niedaleko zaraz to życzenie śmierci. A nie, dobra, jednak nie. Tu jest ta kryjówka Rosjan, dobra. Nie, to dobra. Okej, zajmijmy się na razie tym ścigając cienie. Dobra. <laughs> Dobra. Został skrzynką mięso. Kolejne. Pewnie strzelanina i tak przyciągnęła. Dobra. Idziemy dalej. W każdym razie. A, tam więcej amunicji jest, okej. No na szczęście jest ten samochód, tu nie trzeba tego po prostu nieść, bo to by było już masakra. A, dobra, to jest z drugiej strony. No i dobra, i jedziemy tak jak w pierwszym rozdziale. I mamy GPS-a ustawionego, więc dobra. Bo niestety na tym, tam w mieście praktycznie... O kurtyna. Tam w mieście niestety praktycznie się w ogóle nie dało jeździć. No dobra. Ale jedziemy już. Oj. Dobra, jest osada nad rzeką. Czyli już ta wioska nasza. Ta wioska, w której tu przebywamy. Dla naszych sojuszników. Dobra, wyłazimy. Pewnie mu to trzeba zanieść. Mając życie.
You want Matutero's help or what?
A, tutaj trzeba postawić. Okej.
Dobra. Zacznijmy od Matutero.
So, did you take care of your business? You goddamn did it! You did what you said! I hold up my end of the bargain too, then.
O, super, kolejny poziom. Potężny karabin automatyczny 3419, a ten mój ma... O, jest lepszy jednak. Mój jest lepszy, nie wiem czemu się świeci na zielono. Dobra. I tak trzeba to odebrać. Dobra, ma tu 0.
I'll take you to Moen, but it won't be easy. To reach him, we need a boat, and the only boat we had was stolen by that bastard Afran. If you want to talk to Moen, you have to get it back. You think you can do it?
Okej, odzyskaj łódź i zlikwiduj Afrana.
Definitely.
Great. There is only one village in the Crocodile Valley that has access to the river. So my guess is that's where you'll find Afran. I doubt he would get rid of the boat. Get going.
Take some equipment from our storeroom.
Dobra. Ale to na razie się...
You get that motherfucker Afran.
Afran's boys shoot the hell out of anything that moves.
Wezmę ten karabin, bo potem się go sprzeda. Zaraz, czy tamten nie był... Zaraz, ten ma... Gdzie on jest? 2400, a ten... Potężny. A, 3400, dobra, on jest ponad 1000 obrażeń lepszy, dobra, okej. Dobra, nie zauważyłem tego. <laughs> Ale okej, na razie nie będziemy się zajmować tą misją główną, tylko chciałbym się zająć misjami pobocznymi. Tak, tu jest ta osada Afrana. Dobra, ale pójdziemy teraz do tych Rosjan, pojedziemy, żeby zdobyć od nich, ale najpierw jeszcze chcę coś ulepszyć. A, regeneracja energii ostatnio ulepszyłem i tak, plus 30 i jeszcze plus 45 będzie. Więc naprawdę prawie o połowę zwiększymy tempo regeneracji energii. Więc mnie to bardzo cieszy. I to chyba ci Rosjanie do naszej bohaterki strzelali. Dobra.
Stay down!
Okej. Niezbyt mi to idzie. Chyba tylko dwie, jeszcze jedną apteczkę chyba. Więc niedobrze. A? Dobra, padł. Pistolet jakiś. Możliwy egzotyczny sierp. No nie. Okej, są batoniki i ten. No i amunicja do pistoletu. Dowolny pistolet. Jakaś kasa. To jest warsztat. To w sumie tą toksynę sobie naprawię, znaczy ten maczetę z toksyną.
Maybe there's something inside.
Dobra. Tak. Chyba jakieś owocki. Ale jak to kryjówka Rosjan, nie chcę jechać stereotypem. A, to nie była kryjówka Rosjan, okej. Kryjówka Rosjan jest tam dalej. Akumulator, jakiś posąg. W sumie ciekaw jestem, czy się domyślacie, o co mi chodzi. Potrzymam was jeszcze w niepewności. Zmieńmy to. I to był posterunek chyba tych bandytów po prostu.
To z tej strony się nie da wejść? Dobra, da się wejść, okej. Okej, rzeźnik. Dobra, maczetą.
Now you die!
Dobra. Zielony kradzione 400 na 500, czyli chyba za przeszukiwanie padniętych zombiaków. Unieszkodliwionych zombiaków. Okej, mamy warsztat. Super. Dobra, użyjmy drabiny w tym bunkrze. Ha, ha, ha. Jednak jak myślałem. Dobra, konserwa, batonik. No dobra. Chuligański kastet to mi tam się nie przyda. Okay, mamy brzytwa. Ludzie Nikolaja.
Easy, Drusha. We're coming to you. The whole island is surrounded by Navy ships. We'll try to go around them.
Okej, głos z niebios. Ukończone. Ten telefon satelitarny to było to? Okej. No dobra. Ta strzelnica, w sensie, czyli miejsce, z którego się strzela. No dobra. To zlikwiduj Vargasa. Też nie wiem, czy się uda zdążyć w tym odcinku. A nie, on jest tu bardzo daleko. To w sumie nie aż tak bardzo. A my to oba zadania są tutaj blisko. Dobra. Dobra, wychodzimy z tego bunkra Rosjan. Tej kryjówki Rosjan.
A, tu było przejście, okej. A, tak. Dziwnie te lusterka ma umieszczone. Podejrzewam, że to byłoby dość niewygodne. A, dobra. Oznaczyć punkt, który się samemu zaznaczyło, bo bez tego nie ten, nie... Bo bez tego się po prostu nie... Ej, to chyba nie ma ręcznego. W sensie takiego, żeby w grze tak działał. No dobra. Idziemy, moi drodzy. Okej, strzelanina. Albo spróbuję ich przejechać.
Lay down!
He, ale bug. Karabin utknął na tym. Na szybie. A chociaż w sumie nie, szyba jest wybita. Dobra, ktoś tu jest? Ocalony? Ocalony, okej.
I mean, if you hadn't shown up, I think I'm okay for now.
Dobra. Brudne pieniądze. Aktualizacja stanu wyzwania. Okej. Dobra, bo to wybuchnie zaraz. Jakiś dezodorant. I amunicja do karabinu. Fajnie. Przeładować. To też przeładować. I dobra. <laughs> No zabawnie to wygląda. Dobra. Moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. W następnym zrobimy tamte prawdopodobnie dwa zadania poboczne. Zachęcam was do łapkowania, napisania komentarzy, do subskrypcji kanału, także oglądania kolejnych odcinków, shortsów, live'ów. Życzę wam wszystkiego dobrego. Cześć.